Aż nam... Aż nam...
Musimy jakoś czat widzieć.
Już jesteśmy live? Czekaj, testowy, testowy live, witamy was widzów.
Tak.
Zobaczymy teraz na tym. Na telefonie, czy jesteśmy live. Patrzymy, patrzymy od ilu subskrypcji możemy mieć live live. Czy można w ogóle grać i jak to działa, nie, synu?
Tak.
Czekaj, zobaczymy, czy siebie widzimy jako live, jako na YouTubie. Jesteśmy live, widzisz? Testowy live Wojciechowy S H P. Widzisz live?
Tak.
Patrz.
Tak.
Dobra, nie będziemy siebie na siebie nabijali jako siebie nabijali jako, jako prowadzący. Jakie masz, jakie masz plany na dzisiaj?
E, grać na kierownicy w B M G Drive.
Grać na kierownicy w B M G Drive. Będziesz nagrywał nowy odcinek?
Tak.
A tu się patrz, na kamerę. Będziesz nagrywał w B M G Drive nowy odcinek?
Tak.
Widzowie lubią, jak grasz w B M G Drive, tak?
Tak.
Jak będziesz jeździł na kierownicy?
Driftować.
<laughs> Będziesz driftować, będziesz testował samochody? Weźmiemy skocznię narciarską i będziemy komentować i głośno krzyczeć?
Tak.
Tak? Głośniej.
Tak.
No. Takie są plany na dzisiaj, tak?
Tak.
Także dzień mamy nagrywania, tak?
Tak.
No co tak, no może byś coś powiedział widzom.
E,
Ty się jeszcze stresujesz na live'a, nie?
nie.
A co?
Nie, nie mam, nie mam, nie mam nic do mówienia.
Tak. Jak nic do mówienia? Cały czas masz coś, cały czas masz coś do mówienia. Musisz się przystosować z live'ami, tak?
Tak.
Żeby jak działać, tak?
Tak.
Zobaczcie, tak, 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 tak się nikt nie ogląda, ale zostawimy live'a. Ponoć live'y są bardzo dobre, żeby podbijać subskrybentów, żeby te, żeby robić większe zasięgi, bo YouTube, YouTube robi to, że jak robisz live'y, to masz większe zasięgi.
No.
Wiesz o tym?
Tak.
A to w ogóle jakie, czekaj, jakieś opcje mamy tutaj.
Nie, znaczy nie.
Mamy mikrofon, a możemy go zamutować. A możemy share screen zrobić. A, ciekawe. Eee, Okej. I mamy end Steama. Co tu mamy jeszcze tu jakieś opcje? Top chat, nikt nas nie ogląda. Zero, wybacz, zero. Zero polubień. A tu możemy przerwę ustawić. A tu mamy dashboard. O, ciekawe. Nie? Zobacz.
Tak.
Pomachaj widzom. To zabierzemy kierownicę, ustawiamy kierownicę i idziemy nagrywać.
No, tak.
I będziemy nagrywali jakie odcinki?
O B M G Drive.
B M G Drive, Drive, Drive?
Tra tak. Tak, no, nas nic nie ogląda.
No ale to nieważne, to może później widzowie zobaczą w relacji. Bo później ten live zostanie, bo to jako pierwszy live testowy, tak?
Tak, możesz end stream.
Głośniej!
Możesz end stream.
A czemu? Wystarczy?
Testowy, no.
Testowy już wystarczy, widzimy, że możemy live robić z twojego konta, tak?
Tak.
Dobra.